Cześć, ja jestem Kobra, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Kolejna pozycja w nowych nabytkach i to... Nie przygotowałem się, nie wziąłem nowej pozycji już. Przyjmuję, nie wiem, nie pamiętam, czy pokazywałem. W każdym razie kolekcja trzech przewodników filmowych. Łotr pierwszy, Ostatni Jedi, Przebudzenie Mocy. Przejrzałem tak pobieżnie, powiem szczerze, że dosyć interesujące, dużo ciekawostek, dużo z takiej skondensowanej wiedzy odnośnie danych elementów, oczywiście nie fabularnie. I no, warto przejrzeć dla zaspokojenia ciekawości, czy też chęci zagłębienia się w ten świat jeszcze bardziej. Kolejna rzecz, którą zakupiłem, to douzupełniałem Wojny Klonów od Karen Traviss. To są te pozycje. Gdzieś dwie czy trzy książki zdaje się, że udało mi się zakupić w dosyć fajnej cenie, także jest uzupełniona seria. Przed nią jest Próba Jedi. Także też już mamy w obecnej chwili, powiedzmy, te pozycje pomału się uzupełniają. Miałem niestety przykry incydent z tym, że książki, które zamówiłem, nie dotarły do mnie, ponieważ zaginęły w podróży. Ja pieniążki oczywiście dostałem z powrotem, ale książki się zgubiły i to jest największy ból. Co więcej, jeszcze w nowych nabytkach. Ostatnio byłem w Biedronce. Przez przypadek zupełnie zauważyłem wielką ucieczkę Rea Carson od Egmontu. Wiem, że chyba ma się pojawić Star Wars Solo Stories od Uroboros, ale kiedy? Ciężko to powiedzieć. Oczywiście jest też jeszcze wiele innych pozycji, na które czekamy. I to, co jeszcze udało mi się ostatnio dorwać, to Star Wars Ostatni Strzał. Opowieść o Hanie i Landzie. Patrzyłem, były tutaj chyba trzy opowiadania. Nie wiem, w jakim konkretnie przedziale czasowym się pojawiają. Zdaje się, że chyba na chwilę po wydarzeniach z filmu. I dodatkowo, żeby kolekcja była pełna, Nowa Nadzieja George'a Lucasa od wydawnictwa Uroboros, żeby tak te książki nie miały jakichś tam luk, powiem szczerze. Zawsze to łatwiej później sobie poukładać. I jeżeli chodzi o nowości, to zdaje się, że tyle.
Dodatkowo muszę powiedzieć, że Eskadra Kobaltowa będzie za niedługo zrecenzowana, ponieważ książka już jest dobry czas temu przeczytana. W tej chwili jest czytana Phasma, ale z przerwami, ponieważ mam inne zajęcia. I druga sprawa, jeszcze jeden audiobook z gatunku thrilleru. No, powiedzmy. I powiem szczerze, że audiobook i podejrzewam, że książka warta na pewno przeczytania, więc na pewno je zrecenzuję, bo naprawdę dobrze mi się tego słuchało i powiem szczerze, robiło się zimno, kiedy się słuchało tej książki. Dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o nowe nabytki. Trochę czasu minęło, myślę, że kolejne też będą się pojawiać. Bardzo chętnie bym przeczytał Ostatni Strzał, bardzo chętnie bym przerobił Zaginione plemię Sithów i jeszcze kilka innych pozycji, których miałem tutaj niedoczytane z tej starej Republiki, tak żeby mieć dokończone. Dodatkowo dzisiaj albo jutro będzie prawdopodobnie podany tytuł kolejnej części Gwiezdnych Wojen. I w związku z tym też chciałbym się odnieść do pewnej serii, z której jest bardzo dużo elementów zapożyczonych, moim zdaniem. Ale to w innych materiałach. Ja już dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Hej!